Popelina zasypała cały kraj, podrabiany raj. Jeśli chcesz się dobrze sprzedać, pod dyktando graj. Jeśli nie, helejna to tato, zgubi ich ten szalony maraton. Sztuka, sztuka, sztuka jest w tobie. Sztuka, sztuka, sztuka jest nasza. Sztuka już dawno wyszła za ramy. Sztuka na murach śmieje się z nas, a ena. Życie to nasza scena. Ena na na, dżadża to nasza publika. Ena, niech jego moc nas dotyka. Niech jego moc nas, niech nas dotyka. Moje słowa mówią za mnie, co to dla mnie znaczy. Prawdziwą sztukę robić, a nie sztukę dla bogaczy. O, tam na górze, górze, tam ja żadnych przyjaciół nie mam, nie mam. Ja wiem, jakie prawa rządzą tamtym światem. Wiecznie skłócony jest tam brat z bratem. O, tam na dole to my. Nasza radość i łzy, a ena, życie to nasza scena. Ena na na, dżadża to nasza publika. Niech jego moc nas, niech nas dotyka. Niech jego moc nas, niech nas dotyka. Po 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 pa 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 jaj. Po pa ra pa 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 jaj, pa jaj jaj, jej. Oj, a ra dam. Popelina zasypała cały kraj, podrabiany raj. I jeśli chcesz się dobrze sprzedać, pod dyktando graj. Jeśli nie, helejna to tato, zgubi ich ten szalony maraton. Sztuka, sztuka, sztuka jest w tobie. Sztuka, sztuka, sztuka jest nasza. Sztuka już dawno wyszła za ramy. Sztuka na murach śmieje się z nas, a ena. Życie to nasza scena.
Wow, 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 wow!
Boże.
Nie krzycz na mnie. Nie tak.
Tak o.
Ale nie mogę tak trzymać, bo będziesz miała przekształcenie.
To se obrócę. Je.
Sorry, ale wyszło mi bateria rozładowana.
Ja nikt tego nie nagram.
To po co obraca, jak można tak?
No ale wtedy jest...
Co? No tak będzie wąsko i tak.
Ale mama, jak na YouTube masz filmik, to nie masz, to będzie wąskie, a to będzie czarne pole.
Dobrze. No a jak tak zrobisz, to nie będzie?
Rozumiesz? Nie będzie, bo obraz jest taki, mama. Zwykle ekrany są takie, wiesz?
No dobrze. No dobrze.
Ena. Ena na na. Dżadża, no potem lepiej chodzę. Dobra, jeszcze raz.
No to jedź.
Dobra. Pozdrawiam! <laughs> Dobra, nie, potem coś tego zmontuję. Boże, po prostu
No poczekaj, daj tu.
nie mam sił.